Tutaj prezentuję hodowcy gołąbka na pozycji pierwszej. Daliśmy go na pozycję pierwszą, to będzie samiczka, bo naprawdę gołąb wart uwagi, polecenia i trochę czasu, bo to jest tak, naprawdę ojciec tego gołąbka kapitalny lotnik, jedenaście konkursów w tym roku, ale to, że jedenaście konkursów zrobił, to, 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 to nie chodzi o to.
Pokaż to. Tu ma
Tu naj, największy wyczyn tego, tego ojca jest taki, że na dwanaście tysięcy gołębi wygrał maraton z trudnego, wymagającego lotu dziesięciogodzinnego siedemset trzydzieści kilometrów. Także, także klasa tego gołębia mówi sama za siebie. I to był gołąb, który był drugi w oddziale w tym roku z dwieście pięćdziesiąt kilometrów, pierwszy w oddziale z maratonu i chyba z jakiejś trzysetki był w dziesiątce i z pięćsetki. Także ale, ale rund, ale rund yy, gołąb leci wszystko, nie ten ojciec.
drugi ze siedemset dwadzieścia.
I powiem hodowcy, przypadek, zapomnieliśmy tego gołąbka włożyć do gołębi lotowych. Nie wiem, jak się to stało. I ten gołąbek został w rozpłodzie, dlatego jest na aukcji. Bo to, to był gołąb przeznaczony, bo ten gołąb z pierwszego lęgu. Ten gołąb miał przeznaczony być do lotu. Przez pomyłkę został niewpuszczony do gołębi lotowych.
Tu jeszcze pokaż karta z wystawy. Możesz tam do ekranu.
I tu jest teraz jeszcze, chcę powiedzieć, że ten ojciec idzie na wystawę w kategorii H. Na okręgową wystawę. Na, natomiast jeszcze, jeszcze krótko o, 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 o pradziadku.
Pokaż ta karta.
Pradziadek znowu ze strony matki był najlepszym lotnikiem oddziału, z tych rudych się wywodzi. Także, także tu są znowu wybitne gołębie. Brat, brat babci był naj, drugim lotnikiem rejonu, najlepszym lotnikiem oddziału. Także co będę mówił, jakie tu gołębie są.